Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше. Ну и вот на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народу мало, музыка не очень.
А что за направление?
А?
Что за направление?
Направление? Какое направление?
Что за направление музыки играет сейчас?
Cześć, z tej strony Tomek, witam na kanale w kolejnym pięknym dniu. Bitcoin wyłamuje się z trendu spadkowego i osiąga cenę trzydziestu tysięcy dolarów. Czy te wzrosty będą kontynuowane? O tym sobie właśnie dzisiaj pomówimy. Omówimy sobie strukturę, omówimy sobie cykliczność Bitcoina, przypomnimy sobie, kiedy nadchodzi halving i jaki będzie miał to wpływ na rynek krypto. Zapraszam. Oczywiście pamiętajcie, że to, co mówię, nie jest poradą inwestycyjną. Każdy decyduje sam o tym, gdzie zainwestuje swoje ciężko zarobione pieniądze. Oraz jeżeli jesteś nowy w świecie krypto, to gdzieś tutaj jest playlista edukacja, a my przechodzimy prosto do wykresów. Także Bitcoin trochę inaczej jak przewidywałem, przebija się przez linię trendu spadkowego. Mieliśmy dwie linie trendu i podczas nagrywania myślałem, że jednak jeszcze zawróci, dojdzie do poziomu przecięcia się trendu wzrostowego, spadkowego oraz dwustudniowej średnio kroczącej, ale mile nas zaskoczył. To był taki mniej spodziewany scenariusz, że jednak on w trakcie tego dobicia do, do górnej linii trendu już ją przebije i wyskoczy wyżej. Mogło się na to nałożyć coś takiego jak fundusz BlackRocka, czyli E T F, który miał być stworzony w wersji spot, to znaczy, że żeby kupić ten E T F, BlackRock musiał kupić prawdziwego bitcoina z rynku, co by nam podbijało cenę bitcoina, prawda? Bo jeżeli mamy takie E T F, czyli fundusze, które nie są zabezpieczone prawdziwym bitcoinem, to są to tak zwane kontrakty terminowe na papierowego bitcoina, w cudzysłowie, zakłady, takie zakłady z brokerem. A tutaj pojawiła się informacja, że fundusz taki jak BlackRock chce robić swój spot E T F. No i to ono pojawiło się już wcześniej, może gdzieś w tym momencie, ale już to dało trochę optymizmu inwestorom i widocznie to napędziło tylko to wybicie w górę. Z dwudziestu siedmiu tysięcy dolecieliśmy do trzydziestu tysięcy ośmiuset na giełdzie Binance, na niektórych innych giełdach podobnie, co jest ym, bardzo pozytywną wiadomością. Natomiast co nie jest pozytywną, to to, że nie przebiliśmy trzydziestu jeden tysięcy, czyli poprzedniego szczytu. A to nam daje niestety jak na razie niższe szczyty.
Nie jest to jeszcze właściwa struktura wzrostowa. Bardziej tu spodziewałem się, że będzie to bardziej takie zdecydowane przebicie trzydziestu jeden tysięcy, a to już będą zwiastowało na pewno kolejne wzrosty. Ale tak oto musimy poczekać na jakieś małe potwierdzenie. Myślę, że jeżeli, nie jest to oczywiście porada inwestycyjna, że jeżeli Bitcoin utrzyma się kilka dni w tym przedziale trzydziestu tysięcy, to będzie dalej kontynuować wzrosty, bo optymizm wrócił na rynek. Zobaczmy, jak to wygląda z daleka. Mamy ten trend wzrostowy, o którym mówiłem wcześniej. On pewnie teraz będzie trochę inaczej już rysowany, bo skoro tutaj nie dotknęliśmy tego e, linią dolną, to będzie nam coś takiego. To było małe przebicie, ale trzyma się dalej Bitcoin trendu wzrostowego od początku roku. Były korekty, także jest to zdrowy wzrost. Mieliśmy jedną korektę, drugą korektę w kanale spadkowym. Ona idealnie doszła do poziomu Fibonacciego trzydzieści osiem i dwa w tym momencie. Pięknie nam się to koreluje z tym poziomem. No i są to bardzo zdrowe wzrosty w tym wypadku, więc nawet gdybyśmy zaliczyli jeszcze jakiś spadek korekty, to nie powinna ona być głębsza jak dwadzieścia siedem tysięcy. Jednak większe szanse uważam, że będą kontynuowane wzrosty. Bitcoin nie chciał skorygować się od tego wzrostu do trzydziestu tysięcy. On utrzymuje się dalej w tym zakresie już od dwóch dni. Jeżeli utrzyma się jeszcze, powiedzmy, do końca tygodnia, zamkniemy tydzień świecą zieloną, będzie to sygnał do kolejnych wzrostów. A kolejny cel, no zobaczmy. Może tu włączę inny wykres, gdzie nie ma tylu kresek i włączymy sobie Volume Profile. Proszę bardzo. Tutaj po przebiciu trzydziestu jeden tysięcy nie ma za bardzo wolumenu. Kolejny opór to jest to. Tu nie było dużo handlu. To działa tak, że jeżeli nie było handlu, nie było tam y, kupowanych ani sprzedawanych bitcoinów, psychologia człowieka działa tak, że nie chcą w tym momencie sprzedawać, poczekają do wyższych poziomów. No i działa też to hamująco, bo skoro mamy tutaj duży profil, tu było dużo handlu w tym miejscu, to ludzie, którzy, ludzie, którzy kupowali tutaj po trzydzieści tysięcy, dwadzieścia dziewięć tysięcy, oni liczyli na kontynuację tego trendu wzrostowego dalej. Ale co, mieliśmy korektę? No nie wiedzieli, że tu trzeba mieć silną psychikę.
Zajebiście silną.
Rynek poleciał w dół, była korekta, no i widocznie oni y, czekali na te trzydzieści tysięcy, bo już tak by nie, mieli dość tych spadków, to było ponad dwa miesiące spadków, mieli tego tak dość, że powiedzieli przy trzydziestu tysiącach, jak tylko wskoczę do trzydziestu, sprzedaję. No i to możliwe, że ma teraz miejsce, że oni jeszcze tutaj się keszują, wychodzą z Bitcoina, nie byli na to przygotowani, nie byli wyedukowani. Taka prawda. I wróćmy jeszcze na moment do poprzedniego wykresu. Jak widzieliśmy, tutaj była informacja, informacja o ataku S E C u na, albo na altcoiny, czy to na, na giełdę Binance w U S A. Miała miejsce gdzieś tutaj i spadki mieliśmy z rzędu jedenastu procent Podczas takiej naturalnej korekty, nawet gdyby te informacje nie miały miejsca, to ta naturalna korekta musiała nastąpić, no i tutaj właśnie kolejno następowała. Także jak widzimy, negatywne informacje podczas hossy nie mają już takiego przełożenia jak podczas bessy. One już tak mocno nie uderzają w rynek. Mało kto się tego boi i mamy tego oto owoce, ten piękny wzrost do trzydziestu tysięcy w ostatnim czasie. Tak więc uważam, że nie jest oczywiście to porada inwestycyjna. Nawet jeżeli będą jakieś negatywne informacje w najbliższym czasie, to nie będą już one tak mocno hamowały wzrostu bitcoina i będzie to raczej kontynuowanie trendu wzrostowego. A kolejnym takim celem dla bitcoina może być właśnie wspomniane wcześniej, wspomniane wcześniej trzydzieści osiem tysięcy, to mamy kolejny ważny opór. Jak sobie jeszcze oddalimy, jeszcze musiałem jedną rzecz sprawdzić. Zobaczymy, co nam pokażą znaczenia Fibonacciego w drugą stronę. Czy nam się to z czymś koreluje? trzydzieści sześć tysięcy tutaj. Po-, poziom trzydzieści osiem i dwa, więc te opory plus poziom Fibonacciego, gdzieś do tego poziomu możemy dojść w najbliższym czasie, czyli trzydzieści sześć, to byłby kolejny target po przebiciu trzydziestu jeden tysięcy. Wracamy jeszcze do wskaźnika C B B I, który nam pokazuje przegrzanie rynku. I tak oto. Podobny poziom, czyli dwadzieścia dziewięć punktów na sto możliwych, mieliśmy również w poprzedniej hossie po przebiciu szczytu. Przybliżamy sobie i widzimy, że dwadzieścia dziewięć punktów to było przy cenie bitcoina sześć tysięcy trzysta, czyli jakieś dwa razy więcej od dołka. A dołek był na poziomie trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, trzy tysiące sto pięćdziesiąt, zależy od której giełdy, która giełda pokazuje. Więc był to cena dwa razy wyższa od dołka i taką samą mamy teraz, bo dołek mieliśmy na trzydzieści, na piętnaście i pół, teraz jest około trzydzieści tysięcy. Mamy to samo przegrzanie rynku, co jest trochę dziwne, bo wtedy nastąpiło to w bardzo krótkim czasie od wyłamania się z trendu. Minęły chyba miesiąc, półtora i mieliśmy już cenę dwukrotnie wyższą od dołka. Tutaj minęło sześć miesięcy i dopiero tą cenę osiągnęliśmy, także nie powinien być tak mocno przegrzany rynek. Może ten optymizm trochę nam go jeszcze dogrzewa, więc, więc C B B I nam wskazuje, że mimo wszystko, mimo tego, że jest nieco to dłuższy, zdrowy wzrost, rynek no, nie realizuje zysków, przegrzewa się. Zobaczymy, jak to pójdzie w najbliższym czasie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku doszliśmy do, y, punktu C B B I pięćdziesiąt jeden na sto. I to było przy cenie, tu pokazuje dwanaście i pół, ale doszło prawie do czternastu tysięcy dolarów w bardzo krótkim czasie, chyba trzech i pół miesiąca od wybicia się z trendu spadkowego. Teraz minęło już ponad sześć miesięcy, więc nawet gdyby do tego momentu doszło, trzeba by go obserwować, czy nie będzie jakiejś głębszej korekty, tak jak w dwa tysiące dziewiętnastym spadliśmy z czternastu tysięcy do chyba sześciu ośmiuset.
Także ponad pięćdziesiąt procent korekty. Crypto Fear and Greed Index pokazuje nam chciwość sześćdziesiąt pięć punktów na sto. Zobaczmy, jak to wygląda na jednorocznym interwale. No tak, dobyliśmy tego samego poziomu, co przy kwietniowych i marcowych wzrostach, czyli tego poziomu Bitcoina trzydziestu jeden tysięcy. Pokazuje nam ten sam optymizm rynku. I teraz oddalmy sobie jeszcze dalej, czy C B B I czy nam pokazuje przegrzanie, czy może pokazuje nam, kiedy będą spadki. dwa tysiące dwudziesty rok, koniec, początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Indeks na poziomie dziewięćdziesięciu czterech punktów, dziewięćdziesięciu jeden punktów. On jeszcze nam nie sygnalizował wtedy, nie sygnalizował nam żadnych spadków. Był taką zapowiedzią, że za kilka miesięcy może nastąpić spadek, bo zobaczmy, że to był właśnie początek hossy. Tu, gdzie był wielki optymizm, to jest luty, to jest styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, mieliśmy początek wielkiej hossy, przebicie A T H na Bitcoinie, a dopiero później, dopiero w, w kwietniu zaczęły się pierwsze spadki i w maju one postępowały bardziej. On działa lekko z opóźnieniem, tak? Także dopiero jak będą spadki, on nam pokaże dopiero nam, yy, wybije te doły i pokaże, kiedy jest strach na rynku. Tutaj dobicie do sześćdziesięciu pięciu nie powinno być czynnikiem, który nam zakończy te wzrosty. No i na koniec zostało nam trzysta osiem dni do halvingu, czyli do zmniejszenia się nagrody za wydobycie bloku Bitcoina. Nastąpi to około dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście to jest data płynna, zależy od siły wydobycia Bitcoina, od hash rate'u. On czasami jest większy, czasami mniejszy. Jeżeli się zwiększy zbyt szybko, tam dostosowuje się mechanizm dostosowania prędkości wydobycia lub się zmniejsza lub zwiększa. To nie jest nigdy sztywno ustalona data. Co tam jeszcze mówi ta ciekawa strona? Oczywiście spróbuję link umieścić w opisie, jeżeli nie zapomnę. Ona mówi nam o czy takich ciekawych informacjach jak ile zostało bitcoinów wydobytych. Mamy dziewiętnaście milionów czterysta dziewięć tysięcy z dwudziestu jeden milionów maksymalnie możliwych, to jest dziewięćdziesiąt dwa i czterdzieści trzy setne procenta. Do wydobycia zostało ich tyle. Pokazuje nam taką informację jak ile wynosi aktualna inflacja roczna na Bitcoinie. No bo na Bitcoinie, jak wiemy, jest inflacja, ale jest zaprogramowana tak, że zmniejsza się o połowę co cztery lata, co około cztery lata. I tak oto spadnie nam w tym halvingu, czyli za niecały rok, za te trzysta osiem, trzysta osiem dni, spadnie nam do poziomu zero przecinek osiemdziesiąt cztery procent rocznie, co w porównaniu do inflacji na świecie czy w Polsce jest satysfakcjonującym, myślę, poziomem. Tak z jeden siedemdziesiąt jeden spaść na zero osiemdziesiąt cztery i co cztery lata będzie tylko niższa, więc wiemy już, że jest to właściwy pieniądz, który zachowuje się tak, jak powinien się zachowywać. Jest oczywiście jakaś nagroda dla górników, dla, za wydobywanie bloków. To właśnie jest to, co jest wydobywane na bieżąco. Oni poświęcają swoją moc obliczeniową, swoją pracę, swoje komputery, żeby tego bitcoina wydobywać, transakcje potwierdzać i ten system bardzo dobrze funkcjonuje. I jest to jeden z fundamentów bitcoina. Fundamentów, które nam zapewniają wzrost w najbliższym czasie. Gdyż już wiemy, że bitcoin się nigdzie nie wybiera, fundamenty jego się nie zmieniły i zostanie z nami na lata. Dzięki za odcinek, jeżeli się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, kliknąć subskrybuj, jeżeli tego jeszcze nie robisz, napisać czegokolwiek w komentarzu, co zwiększy zasięgi tego filmu, jeżeli się to podobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć.